No, widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek znowu z Fortnite, bo długo nie nagrywałem. Ogólnie to kupiłem sobie dużo nowych skinków. Małpę też mam, chłopę. Yy, jest ogólnie nowy rozdział, nowy sezon, nie? Czwarty rozdział. Kup- zakupiłem sobie bohaterkę, aurę, małpkę. Yy, może po tej rundzie klawiaturę sobie na święta kupiłem. Dobra, lecimy. Gdzie możemy polecieć? Tu polecimy, widzowie. Um, pyk. Dobra. Um, lecimy. Ja ogólnie się trochę słabszy jestem teraz. Bardzo słaby na razie. Czekajcie, weźmiemy nieobecność. Żeby nie był nieobecny. Dobra, i teraz idziemy. Yy.
No też tam to.
O Boże, jakie lagi. Jak, be, jak będzie mi strasznie lagować, to sorry, widzowie. Dobra, tu jakąś tarczę mam. Nie wiem co to, nawet nie grałem nigdy z tej tarczy. Jakiś typol. O Boże. Boże kochany. Ty nic nie umiesz, nie? Ty nie masz broni. Dobra, lecimy po nich. Gdzie ty? O! Od pleców, dobra, dednę. Jeden H P, widzowie. Lecimy po niego. Jest! Dobra, szybko, szybko bierzemy bronię i spadamy, bo jeden H P, ludzie. Musimy to... Nie ma tu leczenia, fuck. Pyk. Dobra. Ale panika, panika. Myślałam, że już deda mnie. Kurde. Gdzie, gdzie leczenie, leczenie? Dobra, big. Proszę, apteczka. Nie ma. Gdzieś były tu bandaże, pamiętam. Dobra, big, biga pijemy. Pyk, pyk, pyk. Albo wywalimy, albo nie. Wywalimy to, weźmiemy sobie tu. Jezu, jeden H P i pięćdziesiąt. Dobra, mam bandaże. S. Dobra. Teraz taki tak jest, będę dead, ale może będzie jakoś lepiej. Bohaterko, no lecz się, no. Na razie gram sobie bohaterką, widzowie, no bo no, najdroższa. Trzeba trochę nią pograć, no.
Pyk. Mm, dobra. O Boże, nawet mi nie wystarczy. Dobra, wystarczy. Ale widzowie, ale panika to było. O, widzowie, nie dało się utrzymać. Mm. Pyk. O, dobra, ktoś tu jest. Dobra. Jest dead, ja też jestem dead. Dobra, leży. Chłopie, nie miałeś leczenia? No dla mnie leczenia nie ma. Halo. Boże, kochany. O Jezu, jakie lagi widzicie? Nie mogę zedytować, no. Chłopie, resetuj się. O Jezu, no co jest grane? Mm. Jakąś dziewczynkę, co dzisiaj jest w sklepie, mamy zabić. Dobra, idziemy po nią. Pyk. Lecimy po nią.
Lewiatów!
Dobra, widzowie, lecimy, ale mam... Kurde, nie da rady z tym zażeganym internetem, moimi macami i moim H P. To go na milion procent nie zabija. Dobra, rzucę go na, to na niego. No nie, no jeszcze sam się zaraz podpalę pewnie. O kurde. No nie. Boże, kochany, jak ja spadnę, to zdechnę. Jezu, no. On gdzieś tu jest, nie? Gdzieś tam. Sobie może być. Dobra. Gdzie on jest w ogóle? Co jest grane? O Boże, proszę. Nie. Nie, no dednie zaraz. Zaraz dednę. Na pewno z takim H P nie dednę, nie? Dobra, otwieraj się, no. Otwieraj się!
Dobra. Dobra, big. Biga pijemy. No nie, strefa. Fuck. Dobra. Dobra, jest ok. I mój, na razie jest ok, nie? Strefa. W strefie jest nie ok. Dobra. Czyli musimy iść no niedaleko w sumie. Uj. Dobra. Dobra, nie bawimy się, widzowie, lecimy, nie śpimy. I no młot bym chciał znaleźć najchętniej. Piu. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić winka, bo dzisiaj robię, robiłem dwa razy pod rząd i mam osiem winów z koroną już. Już.
Strzelałeś.
Dobra.
I szybko ruszyli.
Proszę, proszę. No mój aim to... Naprawdę. Fajnie. Zarąbiliście, no jeszcze typy, no. Jezu, ile to... Jak to szybko stre... Jak szybko strefa ta zadaje, nie? Co wie, dobra, biorę spraya i lecimy. Proszę. Co mi się tak trzęsie ekran? Jakby chciała, nie mógł. Dobra, od razu do strefy, żeby nie było problemu. Dobra. Gul, gul, gul. Lecimy. Full H P, dobra. Na razie jest gites. Jest full H P. Dobra, on widzowie, ten typ jeszcze za minutę, mam minutę i dziesięć sekund, żeby go zamordować. dwadzieścia dwie osoby, nie?
Nie wiem, czy kiedyś nagrać turniej. Jeżeli chcecie kiedyś turniej, to zostawcie subika i la- lajka. Dobra, pan ryba. Kurde, no uciekł. Siema ryba. Dednij. Dziękuję. Dziękuję. Dobrze ci poszło, przyjacielu. Dobra. Nie biorę. Dobra. Nie wiem, czy za co wziąć. Yy, za małe poty, czy to... Dobra, za to. Pyk. Pyk. Spray się znajdzie i później jakoś. Pyk. No, koniec czasu. O Boże, typy gdzieś są. Gdzie ty jesteś? Co ty robisz? Boże. Święty. Dobra, przekładamy se. O Boże, kochany, wiecie jak mnie, jak mnie to stresuje, jak ktoś jedzie na tym gównie. Nie wiecie, jak to stresuje. Myślałam, że tu typ tutaj pływa. Tam jest typek. To jest... Laser, ale laser dostajesz. O chłopie jesteś... No martwy jesteś, no. Dojeżdżamy cię z młota, chłopie. Chciałam mu kilof zrobić. Gdzie wy jesteście, ludzie? Wy się gdzieś kampicie, czy o co chodzi? Bo ja was nie rozumiem. Mamy dwanaście osób, jeszcze żyjemy. Dobra. Pyk. Dobra, full drewno. Dobra, musimy to jakoś wygrać. Spróbować przynajmniej. Boże, typy następne. Dobra, tam jest jakiś typol. Dobra, dojeżdżamy, widzowie, dojeżdżamy. Na chama lecimy. My, my jesteśmy tutaj. Nie jesteśmy, nie, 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 te, ja my się nie... Jaki bot?
Czemu ja... Ja mam takich botów. Czemu tu jest taki bot? Jezu, jak da... zawał serca chłopie dostałem przez ciebie. No ty myślisz, że mnie z młota jakoś trafisz? O dobra, dobra, sorry, sorry, typie, przepraszam, przepraszam. Ja, ja nie, nie, nie. Nara. Patrz, patrz jak go wykiwamy. Nie no. To e, gdzie, ej, no, czemu przez, jak on przez ścianę mnie zabił, przepraszam bardzo. Zgłaszamy, zgłaszamy gracza. Zgłoś gracza. Oszustwo lub hakowanie. On. Mm, dobra, piszemy. Zabił mnie. Dobra. Podajemy, potwierdzamy. Mam nadzieję, że go jakoś zbanują, bo nie wiem. Sami widzowie widzieliście, potwierdzicie. Miał szybką pompę. Nie no, zarobiliście. Dobra. Po tej rundce myślę, że kończymy. Ale nie wiem, jak on mnie przez ścianę zabił. Dobra, dostał raz, ale... Wiecie, jak to wkurza, jak ktoś rakietnicą wali? To nie wiecie jak. Dobra. Widzowie, musimy to jakoś coś zrobić wreszcie. Dobra. O Boże, jakie lagi. O, plażowa. Jakaś plażowa wiedźma. No. Ja mam taką lotnię, co wydaje. Daje taki dźwięk moja dodo, nie? Chłop, chłopca nie, nie umie edytować, nie? Mm. Mm. Dobra. Na podzielnicę.
O kurde, no leć. Mm. Dobra. Szybko, szybko. Dobra, jest dać H P, skillofa cię. No ile ty masz H P? Ile on miał H P, widzowie? Powinien zginąć na kilof, ale... Ważne, że zginął, nie? Co jest? Skąd? Dead. No. Dobra. Eee, zarąbiście, debil mnie zabił, nie? Ale dobra. Myślę, że już kończymy odcineczek, bo już w miarę długo trwał. siedemnaście minut wystarczy, nie? Raczej powinno starczyć. Dobra. New.